Zagrano kilkaset premier na świecie i Wesoła Wdówka stała się takim produktem marketingowym, można powiedzieć współcześnie. Brzmi to dosyć dziwnie, prawda, jeśli chodzi o operetkę, ale faktycznie tak się stało. Wesoła Wdówka to była moda w Wiedniu, ale nie tylko, w całym Cesarstwie Austro-Węgierskim. Na przykład sprzedawano kapelusze, buty, torebki damskie a la Wesoła Wdówka, cygara Wesoła Wdówka. Poza tym jeździł pociąg ekspresowy po Austro-Węgrzech, który właśnie też tak się nazywał i nawet sprzedawano, nie mogę sobie tego wyobrazić, ale sprzedawano w restauracjach kotlety, które się nazywały Wesoła Wdówka i koktajle w kawiarniach.
Ta wiedeńska operetka Franciszka Lehara jest chyba jedną z najbardziej paryskich operetek.
W Paryżu jestem pierwszy raz i wciąż przeżywam szok. Skąd wobec mnie ten nadmiar łask? Skąd wokół mnie ten tłok? Dlaczego wszyscy do mnie lgną?
Это главный храм, который символизирует между собой, символизирует собой слияние церкви и государства. Это ненормальная вещь.
Если вот тоже любимое слово «несправедливо».
Она бес с умом такая уже, направляющая все.
Группа Пусси Riot? Феминистская панк-группа.
Культуры такого, это никогда не вызывало понимания.
Революция.